Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam telefon Mitsubishi M320. Jest to rzadki telefon, oczywiście z tamtego okresu czasu, z 2002 roku. Już posiada już pełnoletność. I zobaczmy, jak on wygląda. Tu na przedniej ściance nie ma nic innego ciekawszego do zaoferowania jak większość telefonów klasycznych. Tu widzimy włącznik i włącznik tego telefonu jest w tym miejscu. Zakończenia słuchawki. Na bocznej ściance widzimy tutaj otwory na naszą smycz oraz tutaj jakiś otwór, ale za bardzo nie wiem, do czego on służy. Może wiecie, to napiszcie w komentarzach. I po drugiej stronie widzimy tutaj IRD, podczerwień. A na samym dole widzimy też również jakieś sloty, tutaj porty ładowania i drugi, nawet nie wiem, powiem tak szczerze, być może samochodowy w tym przypadku. I tutaj widzimy taki mini otwór na nasz mikrofon. A na tyle obudowy widzimy tylko napis Mitsubishi i u samej góry widzimy, że tu jest taka mała kulka, pod nią jest pewnie antena zasięgowa. I zobaczmy menu tego telefonu. Jest tutaj bardzo prostym menu, oczywiście troszkę innym jak w innych markach telefonów. I tu mamy ustawienia pomocne biurowe, przyłączanie, gierki, internet, usługi sieci, książka telefoniczna, wiadomości, połączenia licznika i tyle. My sobie może wejdziemy tutaj od początku, od samej góry. Tu troszkę nam się tutaj klawiatura blokuje. I później mamy tutaj książkę, widzimy telefoniczną, wiadomości. Napiszemy sobie nową wiadomość, zobaczymy, jak się pisze SMS-y z tego telefonu. To widzimy, że bardzo kiepsko, bardzo ciężkie tutaj klawisze, bardzo małe. Naprawdę się źle tutaj pisze SMS-y z tego telefonu. I tutaj jeszcze mamy dalej połączenia i liczniki. Tutaj widzimy rejestry połączeń, nasze ustawienia. I tu sobie poszukamy może naszych dźwięków, jakie zostały wybrane przez producenta Mitsubishi. Nasze dźwięki, dźwięki dzwonka i słuchamy.
Może najpierw sobie pogłosimy naszą głośność, bo jest bardzo cicho. I teraz sobie przejdziemy do dzwonków i od samej góry.
I tyle jeśli chodzi o dzwonki. Jest naprawdę dość sporo tych dzwonków w tym przypadku, w tym telefonie Mitsubishi. I tu jeszcze mamy, jak widzicie, ustawienia naszego wyświetlacza. Tu możemy ustawić podświetlenie, kontrast. Zobaczmy, kontrast bardzo jasny, kontrast tutaj bardzo ciemny. Klawisze, ustawienia telefonu, usługa GSM. Tu jest sporo opcji w tym telefonie, jak widzicie. Zabezpieczenia. I tu mamy jeszcze pomocy biurowe, terminarz, poszukiwarka obrazków, memo głosowe, kalkulator, przelicznik walut, czas światowy, budzik.
I przyłączanie. Co to w ogóle jest, to przełączanie? Wychodzimy sobie z tego. Może sobie jeszcze raz wejdziemy. Przyłączanie. Aha, i tu mamy oczywiście port naszej podczerwieni, menadżer połączeń, skrzynka odbiorcza i wykorzystane miejsce. Tu już mamy gierki. Zobaczmy, mamy dwie gierki. Uruchomimy sobie jedną gierkę. I tu mamy kręgle, jak widzicie. I nie trafiłem tutaj nic. Wychodzimy sobie z tej gierki. I wejdziemy sobie w drugą gierkę. A nie wiem, powiem szczerze, o co tu chodzi. W tym przypadku chyba jakiś ogrodnik, coś zbieramy. Nasze chyba zbiory w tym polu, jak widzicie. Tutaj nadpiszę Roman Ogrodnik. <laughs> Tak nazywa się ta gierka. Bardzo śmiesznie. I tu oczywiście internet, ale w tym przypadku internet raczej sobie nie skorzystamy z internetu, chyba że jakieś pobieranie jakichś drobnych tutaj monofonicznych dzwonków. No i tyle, jeśli chodzi o telefon, jak widzicie. Telefonik bardzo prosty i bardzo rzadki na rynku. No, powiem szczerze, że nie widziałem takich telefonów. Jako jedyne u mnie w kolekcji taki telefon jest. Ten model telefonu Mitsubishi bardzo fajnie się nam prezentuje z 2002 roku. No i teraz przejdziemy do demontażu i montażu tego modelu telefonu. Zapomniałem o baterii, już Wam pokazuję bateryjkę. Tak ona wygląda, posiada 900 mAh. No w takim przypadku spokojny, długi okres czasu wytrzymywała ta bateryjka. Zobaczmy. Wyprodukowana w Chinach oczywiście. I tutaj na drugiej stronie jeszcze widzimy inne dane tej baterii. Blomba, nie zrywać. I pod nalepką e-mail zobaczymy takie dane. Tu mamy Mitsubishi Electronic.
No i oczywiście e-mail zgodny z certyfikatem Unii Europejskiej. No i tyle. I przechodzimy sobie do demontażu i montażu tego modelu.
I ściągamy tę klapkę. Wyciągamy kartę pamięci, kartę, baterię. Wyciągamy kartę SIM. I teraz przejdziemy do demontażu naszego telefonu. Tu widzicie, możemy podwadzić naszą ramkę. Zobaczcie, w tym przypadku, nie wiem dlaczego to ona jest tak zrobiona, ale tutaj podwadzamy i ściągamy sobie tę ramkę. I teraz jeśli chcemy już naszą obudowę tutaj zdemontować, to szukajcie sobie takiego miejsca, w którym jest tutaj otwór, dlatego że będzie nam łatwiej o wiele tutaj podwadzić naszą przednią obudowę. Najlepiej to robić oczywiście na samym dole, tutaj gdzie są porty ładowania, słuchawek i tak dalej. Zobaczcie, w tym miejscu podwadzamy sobie tutaj, o, i jedziemy sobie od samej góry, delikatnie. Tutaj jeszcze raz. I to samo robimy z drugiej strony. Tu jest dość oporowo, bo telefon widać chyba by nie był ani razu otwierany. Te zaczaski dość tutaj mocno trzymają. Jedna strona już prawie jest. I jeszcze druga strona. O, i zobaczcie, prawie tutaj kończymy, jeśli chodzi o tą przednią obudowę. I tu widzimy, że nam nakładka klawiaturki sama wyskoczyła. Następnie obudowa przednia. Tutaj oczywiście uważajcie, by nie uszkodzić tutaj zaczasków, ale te zaczaski są bardzo tutaj solidne, bardzo dobrze wykonane z mocnego tutaj plastiku, więc tak szybko je nie uszkodzicie. I tutaj zobaczcie, jak to fajnie wygląda w tym telefonie, jak śmiesznie. Tu mamy jakieś specjalne śrubki do odkręcenia, takie całkiem inne. Nawet nie wiem, czy takie w ogóle mam. Muszę poszukać. Tutaj zobaczmy. One w ogóle nie są tutaj krzyżakowe.
Poszukałem i znalazłem, ale w tym przypadku troszkę za duży rozmiar tutaj. No i musiałem tutaj pokombinować. No i wziąłem inny tutaj w tym przypadku śrubokręcik, którym też pewnie możemy sobie odkręcić płaskim, dość wąskim tutaj. Tutaj dość specyficzne śrubki i odkręcamy sobie wszystkie. Tu mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Tu jest jedna, druga śrubeczka. I tutaj u samej góry mamy ostatnią śrubeczkę. Zobaczmy. Tutaj dość ciężko się ją odkręca. I teraz zobaczcie. Tutaj myślę, że już bardzo prosto nam te wszystkie tutaj bebeszki wyjdą z tego telefoniku. Delikatnie podwadzamy oczywiście w takich miejscach, by nie uszkodzić tutaj żadnych elementów na płycie głównej i nie tylko na płycie głównej. Tu widzimy, jest blokada z korpusu, która nam tutaj blokuje całą płytę, więc spróbuję sobie ją podwadzić. O, i widzimy, wszystko nam już puściło. I tu mamy w korpusie, zobaczmy, wymienne rzeczy, ale tylko nasz mikrofonik i naszą wibrację. O, i tutaj widzimy, nam odeszła ta rameczka. Tutaj widzimy naszej karty SIM. Tutaj sobie odkładamy na bok i tu widzimy jeszcze, co tu moglibyśmy jeszcze wymienić. No i w tym przypadku zobaczcie tutaj nasza antena zasięgowa. Tutaj podwadzamy, są blokady. Tutaj antenka, zobaczcie, i tu wszystko jest raczej niewymienne w prosty sposób. Nasza IRDA, tutaj kostka od baterii, kostka słuchawek, gniazdo naszej karty SIM i tu kostka ładowania. Takie bardzo troszkę specyficzny telefon. No i tu możemy jeszcze oczywiście wszystko, widzicie, powyciągać tutaj z jednej, następnie tutaj z drugiej strony naszą nakładkę, tutaj klawiaturki, no i naszą ramkę wyświetlacza.
Tu jest bardzo mocno ona, widzę, połączona, bardzo mocne zaczaski, więc uważajcie, by je po prostu nie uszkodzić. Delikatnie podwadzamy. I tutaj zobaczmy, nam wszystko już się odłączyło. I tu mamy na płycie głównej, zobaczcie, te styki całe naszej klawiaturki funkcyjno-numerycznej i naszego tutaj wyświetlacza. I tak wygląda ten model Mitsubishi, jak jest rozebrany w filmiku. No i to wszystko. Więcej informacji odnośnie tego telefonu zobaczcie sobie pod tym filmem. Cześć.